Początek dwudziestego wieku to za oceanem przede wszystkim lata głębokiego kryzysu. Biedota przymierała głodem i żywiła się czym popadnęło.
A pierdami innych ludzi też?
Czym?
Maślana chciał wiedzieć.
Zrymować się przy klasie?
Mam to gdzieś. Nie będą mnie w szarze szantażować.
Zamknąć się, perwerci! Lecz byli i tacy, którzy z owego kryzysu wyszli obronną ręką. Taki Rockefeller na przykład. W bardzo młodym wieku założył firmę i stał się najbogatszym człowiekiem na ziemi.
Naprawdę?
Przepani, a czy to prawda, że biedota często miewała wszy?
Prawda? Warunki, w jakich przyszło im wówczas egzystować, byli siedliskiem różnych chorób i pasożytów.
Konieczko, weź się zamień, bo jeszcze wszy z maślany na mnie przeskoczą.
Wcale, że nie mam żadnych wszów.
Masz i to w dupie.
Anusiak, siusiak.
Maślana, Anusiak, do dyrektora! Kunieczko, ty też z nimi pójdziesz, wyprzedzając fakty.
Ale po korytarzu przecież nie wolno biegać.
A ty, Czesiu, coś taki spokojny.
Bo Czesio połknął wiatera i od beki wróciły.
Przestań mi tu fantazjować na lekcji! Won!